Matura to bzdura. Taką tezę postawił i skutecznie jej broni Adam Drzewicki, twórca i producent portalu o takiej samej nazwie. A ponieważ za oknami maj i kwitnące kasztany, najwyższa pora, by kolejna grupa młodych ludzi zmierzyła się z maturą. W tym roku do egzaminu dojrzałości na Opolszczyźnie przystąpiło ponad 7 tysięcy tegorocznych absolwentów szkół ponadgimnazjalnych.
Początek maja to tradycyjny okres, kiedy rozpoczynają się zmagania uczniów z przedmiotami maturalnymi, których jest naprawdę sporo do wyboru, bo oprócz obowiązkowego polskiego czy matematyki można wybrać na przykład wiedzę o tańcu. A co się dzieje w szkole podczas pisania matur?
Pozostałe klasy licealne mają dzień wolny od zajęć dydaktycznych w czasie trwania matur tych najważniejszych i wtedy cała szkoła jest wyłączona. Tylko gimnazjaliści przychodzą normalnie na zajęcia w naszej szkole.
Na egzaminie młodzież dostaje specjalne arkusze, których rozszyfrowanie laika mogłoby wprowadzić w niemałe kłopoty, ale dla uczniów to żadna nowość.
Był przeprowadzony próbny egzamin maturalny, dzieci wiedzą, jak się mają zachować, miały przeprowadzone szkolenia i nie ma z tym nigdy problemów.
Trzeba przyznać, że pomimo ogromu materiału z języka polskiego, humory maturzystom przed wejściem na salę dopisywały.
No, mam nadzieję, że nie będzie jakiejś trudnej lektury.
Na przykład?
Na przykład nad Niemnem, bo nie za bardzo jej ogarniam.
Tak, to co umiem, to umiem i tyle. Nie można się też za bardzo denerwować, bo wtedy trudno będzie cokolwiek napisać.
A liczysz szczególnie na jakiś temat?
Nie, nie mam czegoś takiego, że liczę szczególnie na jakiś temat.
A stres jest? Są nerwy?
Trochę jest, ale wydaje mi się, że jestem dobrej myśli.
Mhm. Są jakieś tematy, których obawiasz się szczególnie?
No, mam nadzieję, że nie będzie potopu.
Ty jak nastroje przed maturą?
Bardzo dobrze, bojowe, na pewno zdamy i będzie dobrze, wszyscy zdamy.
A są jakieś tematy, których się szczególnie obawiasz przed maturą?
Nie, wszystkiego jestem obcykany, także będzie dobrze.
A jak arkusze z języka polskiego oceniają nauczyciele? Matura była więc łatwa czy trudna?
Myślę, że była średnia, dlatego że te pytania, które były, no, myślę, że mogły sprawić pewien kłopot. Przede wszystkim dwa tematy bardzo różne. Pierwszy dotyczący dramatu modernistycznego, czyli Wesela, w którym była przedstawiona rozmowa dwóch bohaterów, gospodarza i poety. Obawiam się, że wśród takiej masy różnych scen w Weselu uczniowie mogli tej jednej sceny nie odnaleźć i mogło to stworzyć jakiś problem.
A co dalej? Maturzystom przyszło zmagać się z sienkiewiczowską epopeją, do której niestety chyba nie wszyscy się odpowiednio przygotowali.
To był temat dotyczący potopu. W zasadzie bardzo łatwy.
Scena, tam też była scena ukazująca Kmicica w rozmowie z Bogusławem Radziwiłłem i trzeba było skupić się na emocjach, trzeba było tę scenę przeanalizować, omówić. No mam wrażenie, że ten temat mimo wszystko był łatwiejszy, ale też wiem, jakim kolosem jest potop i wiem, że część uczniów niestety do tego potopu no, ma stosunek taki, jaki ma.
Natomiast dziś już nikt nie myśli o języku polskim, a o królowej nauk, czyli matematyce. Odkąd wróciła jako przedmiot obowiązkowy, napędza stracha.
Moim zdaniem były bardzo trudne zadania, szczególnie zamknięte, no a otwarte to myślę, że jakoś poszło.
Mam nadzieję, że nie będzie tak, że nie zdałam, ale nie liczę też na jakiś bardzo wysoki wynik, bo ja też nie jestem zbyt dobra z matematyki.
Na pewno gorzej niż na maturze z polskiego, to na pewno. W sumie nie jestem dobra z matematyki, liczyłam w sumie na cud. Nie wiem, jak koleżanka. Dzisiaj naprawdę zaskoczyli nas, mnie bynajmniej tymi zadaniami, ale jestem dobrej myśli.
Nam nie pozostaje nic innego, jak również trzymać kciuki za maturzystów, bowiem ten maraton zakończy się dopiero pod koniec maja, a później pozostaje nerwowe czekanie na wyniki. W tym roku w Nysie do matury przystąpiło 819 uczniów.